Zadzwonię do komornika Tarnowskiej Góry.
Kancelaria Komornika, słucham.
Dzień dobry, Rafał Stępniak z tej strony, z kim mam przyjemność?
Grzegorz Siwy, komornik sądowy, dzień dobry.
O, dzień dobry, fajnie, że na pana trafiłem. Proszę pana, no będę tutaj składał skargę na, na państwa czynności. Chciałbym, żeby pan mnie wysłuchał, bo y, tutaj pan się podpisuje, proszę pana, za panią Dornik Siwy, rozumiem.
No tak, słucham pana.
No właśnie, i teraz tak, pan teraz reprezentuje dwie kancelarie komornicze.
Jeszcze raz.
Pan...
Ja prowadzę dwie kancelarie, swoją i zastępuję pani Moniki, tak? Słucham pana.
Tak, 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 a może pan tylko jedną prowadzić? No.
Wie pan co, każdy komornik prowadzi swoją kancelarię, a w ramach tak zwanego zastępstwa może prowadzić kilka kancelarii.
No tak, ale pan jest z innego rejonu.
No ale to nie ma znaczenia.
Jak to nie ma? Przecież to jest w prawach, w prawach komorniczych.
No nie ma.
Tak to wygląda.
Że co? Jeszcze raz?
No jest to w ustawie o komornikach przecież napisane, że tylko jedną kancelarię można prowadzić. A wy pan prowadzi teraz dwie.
Proszę pana, proszę pana jako zastępca. Już panu powiedziałem.
Nie, jako komornik, bo pan jest komornik na dwóch kancelariach.
Nie.
Tak, proszę pana, pan ma pieczątkę podpisaną.
Pana, proszę pana, na mojej pieczątce jest napisane zastępca komornika, komornik sądowy Grzegorz Siwy.
Mhm. Komornik, dokładnie. No właśnie, to jest pan jednocześnie i zastępcą, jednocześnie komornikiem.
No. No tak, zgadza się.
No właśnie, czyli pan prowadzi...
Komornikiem w swojej kancelarii, zastępcą w drugiej.
Ale jest pan komornikiem, czyli jest pan komornikiem na dwóch kancelariach, proszę pana. No tak to wygląda.
Proszę pana, nie, nie mogę być zastępcą, jeżeli nie jestem komornikiem. To jest chyba logiczne. Adwokat nie może zastępować komornika, ani radca, ani prokurator, ani sędzia.
No właśnie, no właśnie, i zastępuje pan?
Tylko komornik może, komornik może zastępować innego komornika, proszę pana.
Może pan, ale pan prowadzi teraz dwie kancelarie.
To jest ustawa.
Pod sobą ma. Po pie... To jest...
No w jednej, w jednej, proszę pana, jestem zastępcą, już panu powiedziałem.
No jest, ale pan jest komornikiem też, proszę pana. I teraz kwestia jest taka...
No ale proszę pana, no ja już panu wytłumaczyłem, że mogę być zastępcą pod warunkiem, że jestem komornikiem.
No dobrze, a jest to gdzieś...
Tylko i wyłącznie. Nie ma innej możliwości, proszę pana.
No dobrze, ale jest pan na, na dwóch rewirach. Znaczy nie rewirach, tylko dwóch okręgach. Nie wiem, jak to nazwać.
No proszę pana, a jak pan, a jak pan chce, a jak pan chce być zastępcą, skoro, yy, skoro...
Pan jest komornikiem na dwóch, na dwóch kancelariach.
No dobrze, proszę pana, jestem komornikiem i zastępcą w drugiej kancelarii, jednocześnie będąc komornikiem.
No dobrze, <clears throat> no dobrze, a, a jak pan wyjaśni na przykład taką sytuację, proszę pana, tylko muszę gdzieś te, te pisma odnaleźć.
No to jest logiczne, tak?
Dobra, już to mam pod ręką. <clears throat> Jak pan wyjaśni na przykład sytuację, w której e, tutaj pan podpisał postanowienie, w której na zasadzie artykułu trzysta pięćdziesiąt paragraf jeden e, sprostował pan omyłkę pisarską w imieniu pani Moniki?
No tak.
No nie może pan, to jest pismo pisane przez panią Monikę, a pani Monika jest na urlopie. A pan podpisał się pod, to, pod tym, że pani Monika sprostowała.
Proszę pana, ja się, ja się podpisuję pod wieloma innymi pismami yy, jako zastępca za panią Monikę.
Jasne, ale jeżeli pan y, przejmuje jakąś czynność, to musi pan robić ją od początku.
Nie, proszę pana.
Nie. No przecież jest to wszędzie napisane.
No gdzie?
No to, to pan uważa, że to jest w porządku napisane coś takiego, że,
No tak, uważam, że to jest w porządku zgodnie z literą prawa, tak.
że na przykład pani Monika, Komo, pani Monika Komornik postanawia, będąc na urlopie na zasadzie trzysta pięćdziesiąt, sprostować oczywistą pomyłkę i się pan pod tym podpisuje.
Nie, proszę pana, nie ona postanawia, tylko ja, ja postanawiam w, w imieniu kancelarii, którą prowadzę.
Tu jest napisane, szanowny panie, tutaj jest napisane, że pani Monika postanawia na zasadzie artykułu trzysta pięćdziesiąt.
Szanowny panie, a podpisała się tam pani Monika, czy, czy ja?
Pan.
No to kto postanawia?
No pan, ale tu jest napisane, że ona.
No właśnie.
No właśnie, kto postanawia? Ona. Tu jest, proszę pana, pismo.
Proszę pana, postanawia zastępca w imieniu komornika zastępowanego. Dokładnie tak.
A tu jest, proszę pana, tu jest jawnie napisane, że to ona robiła. Ona. To jest wszystko, te pisma są, proszę pana, tak jakby ona robiła.
Proszę pana, jeżeli się pan z tym nie zgadza, to niech pan składa skargę, tak? A nie do mnie dzwoni, mi dupę zawraca, za przeproszeniem.
No ale jak się pan do mnie odnosi? Ja panu tylko wyjaśniam.
Proszę pana, pana, ale pan dzwoni do kancelarii, z tego co wiem, to pan tutaj dzwoni często i, za, i zawraca pan y, głowę moim pracownikom, tak? Marnuje pan czas mój i kancelarii.
Ale chwileczkę, no nie, ja chcę to wyjaśnić.
Więc jeżeli pan chce, to niech pan składa skargę i sąd sobie będzie rozstrzygał, czy ja proszę pana podpisałem coś zgodnie z prawem, czy niezgodnie z prawem.
Proszę pana, kolejna sprawa właśnie, bo pan coś o mnie chyba widocznie słyszał. Nieodbierane są ode mnie telefony, dlatego ja chcę to wyjaśnić, proszę pana. No trafiło akurat na pana.
Już panu wyjaśniłem, proszę pana.
Dlaczego ode mnie nie są?
Powiedziałem panu trzy razy, powiedziałem panu trzy razy, że podpisuję coś zgodnie z przepisami, które obowiązują.
No dobrze, no niech pan, niech panu tak będzie.
No.
No to nie, a jak pan wyjaśni?
Jeżeli pan, jeżeli pan chce, to niech pan sobie składa skargę i sąd panu napisze to samo, co ja panu powiedziałem.
Tak pan myśli?
Tak sądzę.
Proszę pana, artykuł trzysta pięćdziesiąt, już mówię, artykuł trzysta pięćdziesiąt, e, z tego co zauważyłem, <clears throat> jest napisane, <clears throat> że to podejmuje sąd, a nie komornik.
A nawet jestem tego pewien.
Sąd na zasadzie artykułu trzysta pięćdziesiąt robi.
Dobrze, a, a to niech pan sobie przeczyta też artykuł trzynaście, paragraf dwa K P C.
No i co tam jest napisane? O czym?
Wtedy, wtedy będzie, no to niech pan sobie przeczyta, proszę pana, ja wiem, co tam jest.
No ale o czym on jest? No to pan to pisał, no to niech pan mi to powie.
Proszę pana, y, o tym tam jest, że do egzekucji stosujemy odpowiednie przepisy o, procedu-, o procedurze sądowej.
Świetnie, ale sam artykuł trzysta pięćdziesiąt mówi, że to robi sąd. To robi sąd. To jest po, po, po pierwsze, to jakby pan program komputerowy ułożył, to tak ma pan napisane.
Proszę pana.
To robi sąd, a nie komornik.
Nie, proszę pana. Nie, proszę pana. W egzekucji robi to komornik. I stosujemy, stosujemy y, przepisy o procedurze cywilnej w egzekucji.
No nie sądzę, proszę pana.
Jakby pan, jakby pan był prawnikiem tak jak ja, to by pan to wiedział.
Nie sądzę, proszę pana. Dobrze, to może kolejna sprawa.
No to proszę pana, no to ale my rozmawiamy o tym, co pan sądzi, czy o tym, co robimy.
Proszę pana, kolejna sprawa, oczywista omyłka pisarska. E, z tego, co ja dowiedziałem się od pracownika, e, robi to komputer u was. Podstawia po prostu z bazy danych, dane podstawia pod program, tak? No, to w jednym piśmie mi się pomylił. I nazywacie to omyłką pisarską, komputer?
No tak to wygląda?
Proszę pana, y, szuka pan dziury w całym, czy co?
Nie, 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 nie szukam jakiej dziury z całym.
Bo tak nie do końca pana rozumiem.
Proszę pana, ja dostaję pismo, gdzie ściągacie ode mnie pieniądze.
Proszę pana, kancelaria, kancelaria dziennie generuje setki pism. Y, w tygodniu są to tysiące.
Tak?
I pan sobie wyobraża, że każde pismo będzie y, pracownik albo komornik osobiście pisał ręcznie, na maszynie może jeszcze takie jak kiedyś były?
Nie, ale to nie jest, to, ale to nie jest,
No to, no to co, może, może mam to jeszcze ręcznie, proszę pana, pisać.
proszę pana, ale to nie jest pomyłka pisarska.
Pan by chciał.
To jest komputer.
To jest, proszę pana, omyłka pisarska.
Komputer to jest omyłka pisarska?
Mamy, nie, proszę pana, mamy dwa rodzaje omyłek. Omyłka pisarska i omyłka liczbowa. I takie obowiązują, proszę pana, i takie obowiązują, proszę pana, pomyłki w nomenklaturze prawnej.
Mhm. Mhm. I ta jest oczywista.
Proszę pana, no jeżeli żeśmy do tego doszli i jeżeli jest niezgodna ze stanem rzeczywistym, no to chyba jest oczywista.
Ale pisarska, ale to jest komputer. Nie, sam pan mówi, że to robi komputer. To jak można nazwać pisarzem komputer? No niech się pan zastanowi.
Proszę pana, dane do systemu, jak również pisma, pisma, pisma generuje człowiek, a komputer jest tylko narzędziem w rękach człowieka.
No właśnie.
Komputer sam, nie, proszę pana, nie mamy sztucznej inteligencji, komputer sam nie tworzy sobie pism, jakie chce i kiedy chce.
No, no, no świetnie.
Tylko tworzy to, tylko tworzy to na zlecenie, proszę pana, odpowiedniej osoby, bądź komornika, bądź pracownika kancelarii.
Tak. No to dobrze, to kim jest...
No proszę pana, to jest tak samo. Kalkulator też sam nie liczy, proszę pana. Musi pan wprowadzić dane do kalkulatora, żeby panu wyliczył równanie, tak?
Jasne, to kim jest pisarz? To... A jak pan wyjaśni to, że na jednym piśmie jest poprawnie, a na drugim nie? Raz to jest wpisywane, czy dwa razy?
Proszę pana, no, no proszę pana, no może się człowiek pomylić, edytując pismo, tak, w komputerze.
Raz czy dwa razy? Raz czy dwa razy wprowadza dane?
Jak to raz czy dwa razy.
No wprowadził dane raz czy dwa razy wprowadził ten pisarz?
No proszę pana, jeżeli człowiek edytuje kilka pism, to pan może się pomylić w jednym, a w drugim nie. No niech mi pan y, to wyjaśni, no bo według mnie jest taka y, możliwość, tak?
E, no tak, ale, ale jeżeli...
Jeżeli, proszę pana, w jednej sprawie ja edytuję pisma, tak, i mogę się, nie wiem, w jednym piśmie pomylić, a w drugim nie, no to jest chyba możliwe.
Mhm. No to świetnie, tylko że potem pan to podpisuje. Bez sprawdzenia, proszę pana, swoich pracowników. No tak to wygląda.
Proszę pana, niech pan mi nie imputuje, czy ja sprawdzam, czy nie sprawdzam, dobrze?
A sprawdził pan to? Sprawdził pan to?
Proszę pana, staram się sprawdzać każde pismo, które, które
No, a staranie jest nie tym samym, co robienie, czyli nie zrobił pan tego dosłownie. Dosłownie pan tego nie zrobił.
Proszę pana, to jest pana interpretacja. To jest pana interpretacja.
No, proszę pana, to jest fizyka. Staranie nie jest tym samym, co robienie. A słyszałem, że pan przychodzi tylko i podpisuje pisma.
Pana, yy, proszę pana, jakby, jak, jakby błędy nie występowały, to byśmy ich nie prostowali, to jest chyba jasne, tak?
Proszę pana, nie ma czegoś takiego jak błąd. To jest kolejna rzecz.
Nie? To jest.
Proszę?
Jest błąd, jest pomyłka, proszę pana, to, to jest to samo.
Nie. Jeżeli pan... <laughs> Każdy błąd, który pan tworzy, jest pod pana kontrolą.
Zawsze.
Nie rozumiem pana.
Za... <laughs> No właśnie, bo nie rozumie pan, co to znaczy błąd. Może pan stworzyć ideę błędu, oczywiście, ale w tym pomyśle nie ma błędu. To jest świadome działanie. Wszystko jest, wszystko jest, proszę pana, ja się zajmuję psychologią bardzo dobrze i wszystko jest świadomym działaniem, dlatego do pana dzwonię.
Nie, proszę pana, to nie jest świadome działanie. Pana, ja widzę, że pan jest, ja widzę, że pan jest specjalistą we wszystkim, w prawie, w psychologii, w informatyce i w fizyce.
Jasne, bo pisałem, proszę pana, programy komputerowe, bazy danych.
Tak? Jeszcze pewnie w języku polskim, w geografii, w polityce i nie wiem w czym jeszcze, i, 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 i w nauce o kosmosie również.
No, powiedzmy.
Jeżeli się pan uważa za specjalistę w każdej dziedzinie, no to niech pan, nie wiem, niech pan sobie znajdzie pracę, którą pan wykorzysta w takim celu, tak?
Powiedzmy. No właśnie to, właśnie, proszę pana, wykorzystuję właśnie rozmowę.
No, a nie dzwoni, proszę pana, i, nę, i nęka ludzi.
Ja pana nękam?
Tak, proszę pana, wydzwania pan do kancelarii i cały czas próbuje pan wywrzeć presję na moich pracownikach, tak?
Jaką presję? A to, ja, jaką presję ja wyrządzę? Ja chcę tylko porozmawiać o tym piśmie i, i ja nie...
Ale ja panu wyjaśniłem już sytuację, proszę pana.
No ale ta sytuacja, proszę pana...
Ja nic więcej panu nie powiem niż to, co panu powiedziałem.
No ale ja się, jak mi pan wyjaśnił? Wyjaśnił mi pan, kim jest ten pisarz? No to kto je, kim jest ten pisarz, proszę pana? Niech pan mi y, powie. No kim jest pisarz?
No za co pan teraz pytał?
No py, pytam, bo pan bo tutaj pani Monika sprostowała oczywistą pomyłkę pisarską. Pisarza, to kim jest pisarz? Naz- ma, ma imię, nazwisko?
Proszę pana, pisma w kan- kancelarii wychodzą w imieniu komornika, który reprezentuje kancelarię.
Czyli pan jest pisarzem.
Niezależnie, czy pismo przygotowuje komornik osobiście, czy przygotuje pracownik, czy przy, przygotuje ktokolwiek inny, tak?
No dobrze, ale to pan jest... Tak. No, no, no.
Jeżeli się komornik pod nie podpisuje, to wychodzi w imieniu komornika.
No to... No ale którego?
Jeżeli kancelaria, jeżeli w kancelarii jest, proszę pana, zastępca, to kancelarię reprezentuje zastępca w imieniu komornika, tak?
Bo... Ale który jest ten...
I to jest wszystko.
No to dobrze, no to kim jest ten pisarz? Pan, pani Monika, czy osoba, która to jest pracownikiem?
Może to być każda z tych osób, proszę pana.
Ale proszę pana, sądowo trzeba do tego dojść. No a pan to musi wiedzieć.
No to niech pan złoży skargę do sądu.
Ale pan to musi wiedzieć.
Ale ja to, proszę pana, już wiem, no więc słucham pana.
No ale to niech mi pan poinformuje, bo ja szukam właśnie, szukam pisarza.
Co pan jeszcze chce, co pan jeszcze chce powiedzieć?
No szukam pisarza po prostu. Chcę, chcę z nim porozmawiać o tej omyłce.
No to niech pan szuka dalej, tak? No proszę pana, rozmawia pan z komornikiem w imieniu kancelarii, no to co pan jeszcze chce wiedzieć?
No z komornikiem, a nie zastępcą. Widzi pan? Jednak z komornikiem, czyli prowadzi pan dwie kancelarie. A.
Tak, proszę pana, prowadzę dwie, tylko jedno jako zastępca, już to panu wyjaśniłem.
<laughs> Nie, pan teraz mówi, że to jest komornikiem przecież.
Proszę pana, to jest pana teoria.
Proszę pana, pan ma teraz dwie kancelarie pod sobą. Jest pan komornikiem tu i komornikiem u siebie.
Tak, ale w jednej jako zastępca.
<laughs> Nie, w obu pan jest komornikiem. To co, jest pan...
Nie, proszę pana, jako zastępca.
To, to jest pan półkomornikiem w jednej? Niepełnym komornikiem?
Nie, proszę pana, jestem, jestem zastępcą W jednej kancelarii, a, a w swojej jestem po prostu komornikiem, tak?
Czyli... A może być zastępca nie komornik?
A w kancelarii zastępowanej komornikiem zastępcą.
A czy można być zastępcą nie komornikiem?
Proszę pana, no nie można.
No nie, no właśnie, no więc jest pan komornikiem, jest pan pełnym komornikiem.
Już panu to powiedziałem, że jestem komornikiem, jednocześnie komornikiem zastępcą, tak?
Proszę pana, w obu jest pan pełnym, stuprocentowym komornikiem, tylko pełni pan funkcję nazywaną zastępcą. Ma pan to nawet na pieczątce napisane.
Proszę pana, no to, proszę pana, ale jakie to ma znaczenie, bo nie do końca rozumiem.
No to, że nie wolno panu tego robić.
Tak? No to niech pan zawiadomi odpowiednie organy, ja to na pewno wyjaśnię.
Dobrze, a kogo mogę zawiadomić?
Jeżeli pan tak chce,
Czy, czy, dobrze, to jak to się składa, proszę pana?
nie wiem, czy pan, no, prokuraturę, nie wiem, czy pan sąd.
Prokuraturę, tak? No, to widzi pan, tu jest troszeczkę tych rzeczy, proszę pana.
Jeżeli pan, jeżeli pan składa, jeżeli pan, jeżeli pan uważa, że to są, że, że nie wiem, zostało popełnione przestępstwo w związku z tym, że tak się dzieje, to niech pan, to niech pan składa, proszę pana, zawiadomienia tam, gdzie pan chce.
Ja bym się chciał z panem... No tak uważam. No właśnie tak uważam i chciałbym się z panem dogadać jakoś. Proszę pana, chciałbym się z panem jakoś...
No, a ja wszędzie przy pana odpiszę na pismo, jeżeli mnie ktoś zapyta i przy pana sprawę wyjaśnię i to jest wszystko w temacie.
Proszę pana, chciałbym się dogadać z panem, żeby nie robić panu tutaj kłopotu i to chyba to jest żona, tak? Pani Monika?
Ale proszę pana, jakie to ma, jakie to ma znaczenie dla pana?
Pytam tylko.
No ale to nie jest pana sprawa.
No prawdopodobnie żona. No jak pan jest siwy, to, to, to Monika Downik siwy.
To nie jest, to nie jest, to nie jest, to nie jest akurat pana sprawa, tak? Także nie jest, nie jest pana sprawą okres zastępstwa i tak dalej, więc niech pan o takie rzeczy nie pyta, bo pan tego akurat wiedzieć nie musi.
No proszę pana, no bo ja teraz... No nie muszę wiedzieć, ale to wystarczy zapytać i mi powiecie.
No, no to niech się pan, to niech się pan nie, nie, nie interesuje takimi rzeczami.
Proszę pana, chodzi o to, żeby, żeby bo to wy we dwójkę tracicie w tym momencie, dlatego ja się chcę z wami dogadać jakoś.
Mhm.
Moja propozycja jest taka, że tak, e, anulujecie mi te pisma, czyli wracacie mi z powrotem na konto, znaczy odblokowujecie mi konto e, i w ramach przeprosin, tam jest niewielka kwota, siedemset złotych, wpłacacie mi to po prostu z, z własnych pieniędzy i dziękujemy. I się rozstajemy, proszę pana.
Moja propozycja jest taka, żeby się pan, żeby się pan zastanowił, czego pan żąda.
No tego żądam, zanim, zanim, zanim pójdę do prokuratury albo zrobię to, proszę pana, w sposób, w sposób, e, e, tym, w sposób sądowy.
Pierwsze. To niech pan idzie, to niech pan idzie, proszę pana. To niech pan idzie.
No i wtedy, proszę pana, będę żądał około dwudziestu tysięcy złotych za to, że...
Niech pan idzie. Ja no dobrze, niech pan idzie. No, niech pan, niech pan zażąda pięćdziesiąt albo sto od razu.
No, mogę?
No jak pan chce, to niech pan żąda.
No nie, no ale ja się pytam, czy na przykład pięćdziesiąt...
Może milion od razu, proszę pana. Też by była fajna kwota, nie?
Nie, nie, no...
Albo dwa miliony, może pięć.
<laughs> No nie idźmy w tą stronę może.
No, no, no.
Po co? Za dużo. Za dużo, ale tak uważam, że dwadzieścia do pięćdziesięciu, żeby to wystarczyło.
No, wie pan, no to, no, no to dobrze, no to niech pan żąda, tak. Dobrze, niech pan żąda.
<laughs> No tak, proszę pana. No tak to wygląda.
No, no, niech pan, niech pan jeszcze, niech pan jeszcze gdzieś indziej sobie, nie wiem, zadzwoni w międzyczasie i spróbuje wyłudzić pieniądze.
A proszę pana, a wolno panu... Dobrze, to może ostatnie, jasne. Ja, proszę pana, nie chcę pana straszyć.
Jak, no jak pan tak robi, ma pan taką praktykę, to niech pan tak robi.
Proszę pana, nie chcę pana straszyć. Ja na razie chcę iść z panem na ugodę.
Proszę pana, ale się pana, broń Boże, nie boję, tak? I pana gróźb, tak?
Proszę pana, na ugodę chcę z panem iść.
No.
Jak mówię, no odblokowujecie mi te konta, płacicie.
No ale ja z panem nie będę szedł na żaden układ, bo to, co pan powiada, to jest totalna bzdura.
Nie chce pan. Jasne. A proszę pana, a wolno panu podbijać pieczątkę, y, swoją pieczątkę na państwową pieczątkę?
Proszę pana, niech pan idzie do prokuratury, do sądu, niech pan,
No. Ja się pytam, proszę pana, czy wolno panu podbić na okrągłą pieczątkę swoją pieczątkę?
to niech pan, to niech pan, to niech pan, proszę pana, sobie tą sprawę wyjaśni tam, gdzie pan chce.
<laughs> No czy wolno panu?
Tyle panu powiem.
Proszę pana, za co bym się tutaj nie chwycił, to, to jedno pociąga drugie. Naprawdę tak jest.
No dobrze, no to niech pan, to niech pan z tym zrobi stosowny wrzetek.
No to plus, plus, proszę pana, oskarżenie o to, że kancelaria, no jesteście państwową kancelarią i traktuje mnie niepoważnie.
Proszę pana, ale pan się zachowuje niepoważnie.
Niepoważnie mnie traktujecie w związku z tym, że proszę pana, ja dzwonię, wy nie odbieracie moich telefonów.
To pan się zachowuje niepoważnie.
Celowo to robicie.
Pana, proszę pana, pan się zachowuje niepoważnie.
No to jak pan z tego wyjdzie? No wyjdzie pan z twarzą z tego? No niech pan pomyśli.
Proszę pana, ja wyjdę z twarzą z każdej sytuacji. Tyle panu.
No ja myślę, że tak. No ja myślę, że tak, tylko że jak mówię, no ja chcę z wami iść na ugodę, zanim pójdę gdzieś dalej.
Dobrze, niech pan sobie, niech pan sobie idzie na ugodę z kim pan chce, ale na pewno nie ze mną. Tyle panu powiem.
No to może do żony pan zadzwoni, może ona jest rozsądniejsza.
Nie, proszę pana, nie, myślę, że nie.
<laughs> Proszę pana. Eee, no dobrze, no to ja chyba z panem już tutaj niewiele załatwię.
No na pewno nic pan już nie załatwi ze mną.
No pan zna te pisma, niech się pan przyjrzy, niech pan...
Proszę się i proszę się z nami kontaktować drogą pisemną, tyle panu.
Nie, dziękuję. Ja mam też, proszę pana, kancelaria ma podany numer telefonu, więc na przyszłość, jeżeli będzie jeszcze raz sytuacja, bo może coś znajdę, może coś e, e, jeszcze będę miał jakieś pytania. Także jak kancelaria, proszę pana, nie będzie odbierała moich telefonów, bo
No może pan coś znajdzie, tak. Proszę się kontaktować drog drogą pisemną, tyle panu powiem.
<laughs> nie, mam też, proszę pana, na pieczątkach tutaj jest, na waszym piśmie jest telefon. Więc jeżeli pan nie będzie odbierał moich telefonów lub pracownik, no to...
To co pan zrobi?
Proszę?
To co pan zrobi?
No złożę skargę po prostu na działania komornicze. No co, no mogę.
To niech pan składa. To niech pan składa.
No, a już mam, proszę pana, y, informację od pana, że, że robicie to celowo. No sami, sam mi pan powiedział.
Nie, proszę pana, ja panu, ja panu nie powiedziałem, że robimy coś celowo, ani raz.
No jak? A co mi pan powiedział? No, no co mi pan powiedział?
Proszę pana, to, że sobie pan coś interpretuje tak, a nie inaczej, to jest pana sprawa, nie moja.
No ja nie interpretuję, ja słucham pana słowa tylko przecież.
Nie, proszę pana, interpretuje.
<laughs> Jak interpretuję? No ja mówię, proszę pana, tylko tyle, że nie odbieracie moich telefonów i jestem świadomy tego, że jak się mój telefon wyświetla, to wy nie odbieracie. Proszę pana, była, proszę pana, sytuacja taka, że...
No widzi pan, jakoś, jakoś odebrałem od pana przed chwilą, tak?
No bardzo mi miło, no naprawdę, szacunek, bardzo mi miło.
Ja się, ja się nie boję, naprawdę nie boję, nie boję odbierać telefonu, wie pan, swoich dłużników czy wierzycieli.
No to ale pracownicy to robią, pracownicy to robią. Pana pracownicy.
Jeżeli pan wydzwania kilka razy dziennie do kancelarii i pracownicy udzielili panu informacji stosownej, no to proszę się nie dziwić, że, że nie zawsze mają czas odebrać telefon od pana, bo mają inne obowiązki.
Proszę pana, jak nie... Proszę pana, nie, nie, to nie jest udzielanie informacji, bo jak ktoś mi rzuca słuchawką, to jest, proszę pana, rozłączenie kontaktu z waszej strony. To jest przerwanie kontaktu.
No jeżeli się pan zachowuje nieodpowiednio, no to czasami pana może się to tak skończyć.
To jest, proszę pana, w pewnym sensie kryminał. Nie wolno wam czegoś takiego robić.
No, o, a może obóz koncentracyjny albo obóz pracy na Syberii od razu by pan zażyczył sobie.
No nie bądźmy tacy fantastyczni, proszę pana, w tym temacie.
No, no, no.
Chodzi o to, że wam to jest udzielanie informacji.
Ja, że ma pan, ja, że ma pan bardzo bujną Wyraźnie, więc powiem panu tak, no.
Proszę pana, to jest... Proszę pana...
Ze mną pan na żadną ugodę nie pójdzie, ja panu nie zapłacę nawet złotówki. Tyle panu powiem.
Aha.
A pan niech sobie pójdzie, gdzie pan chce i z czym chce.
No a pytanie by było...
Bo ja każdy pana zarzut tak naprawdę ma podkładkę, więc niech pan, niech pan nie próbuje dzwonić i, i mnie straszyć albo, albo pracowników.
Dobrze. To nie jest straszenie. No proszę pana, jeżeli ja chcę iść z wami na ugodę, to jest straszenie jakieś?
Nie, proszę pana, to jest dla mnie, proszę pana, jest to wyłudzanie pieniędzy, to co pan robi.
Wyłudzanie.
Tak.
No to jeżeli pan uważa, że to jest wyłudzanie, no to jasne, no to przynajmniej, przynajmniej wiem, tak?
No tak uważam, proszę pana, bo pan dzwoni, pan mi składa jakieś propozycje finansowe, proszę pana, że ja mam panu coś zapłacić yy, w ramach ugody, którą, do której pan chce dojść, tak?
No to zna...
To jest, proszę pana, próba wyłudzenia pieniędzy. To,
No to niech pan doniesie, to, to może pan doniesie. Co?
proszę pana, no, może się, może się nad tym poważnie zastanowię dopiero.
No właśnie, to może ja bym pana zachęcił, niech pan <clears throat> może doniesie na mnie, że ja próbuję wyłudzić na panu jakieś pieniądze. <clears throat> To zróbmy tak, to może pan umie to lepiej niż ja.
Pana, tak jak powiedziałem, może rozważę taką, może rozważę taką sytuację, że tak zrobię, tak?
No to ja się zgadzam, proszę pana, coś takiego, bo pan to zrobi szybciej ode mnie.
No świetnie. Ale ja nie potrzebuję pana, ale ja nie potrzebuję pana zgody na coś takiego.
No to mówmy, to może się umówmy, czy ja to będę robił, czy pan to będzie <laughs> robił, no bo któryś to z nas zrobi przecież, nie?
Proszę pana, to znaczy wie pan, ja mogę ewentualnie złożyć zawiadomienie do prokuratury, że pan próbuje od nas wyłudzić pieniądze, tak?
Tak? O, na przykład, bardzo chętnie, tak, bardzo chętnie, tylko bardzo chętnie.
Mam jak gdyby, wie pan, panu i jeżeli pan, jeżeli pan ma jakieś inne zarzuty, tak, co do nas, no to też pan może złożyć, nie wiem, zawiadomienie do prokuratury w tym, w tym zakresie.
To, <laughs> tak. No właśnie, to kto będzie składał, ja czy pan?
Proszę pana, no każdy może to zrobić.
No bo ja mam, ja mam powód, ja mam powód i pan ma podobno powód.
Ja. No. To na co pan czeka?
No właśnie, ja chcę tylko ugodę. Ja mówię, że ja mówię...
Na co pan czeka? Z jakiego pan jest miasta w ogóle?
Ja z Jaworzna, z Jaworzna, Rafał Stępniak.
Jaworza. No to tam na pewno jest jakaś prokuratura rejonowa, może pan iść.
Mhm. No tylko jasne, tylko że widzi pan, no sytuacja jest akurat u mnie z prokuratorami jest taka, że no oni robią wszystko, żeby mnie nie przyjmować, bo już mnie znają po prostu z moich metod.
Może pan złożyć zawiadomienie do prokuratury. No niesamowite, teraz mnie pan zaskoczył, powiem szczerze, jak powiem.
No,
No naprawdę.
no naprawdę, to panu powiem, tak.
To powiem, powiem, że jest pan niesamowity, to jest niesamowita historia, że prokuratura nie chce z panem współpracować.
Nie, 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 nie chcą mnie po prostu, proszę pana, widzieć.
No niesamowite. No to chyba takie, wie pan, państwo w państwie to się teraz ładnie nazywa, nie?
No i co pan na tym, na to, o tym sądzi, że po prostu ja chcę zgłosić coś do prokuratury, widzi pan...
No proszę pana, no co, co ja mogę powiedzieć? No wie pan, widocznie prokuratura ma jakieś powody, żeby tak robić. No.
No ma, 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 ma coś za skórą widocznie. <laughs> Jak, proszę pana, jak ja się chcę do nich iść normalnie z nimi porozmawiać, a oni robią wszystko, żeby... Robią dokładnie to, co pan, proszę pana, nie odbierają telefony, rzucają słuchawkami. To jest dokładnie ta sama sytuacja, tylko że ja jestem w innym temacie z nimi. No widzi pan. No to chyba, chyba trochę się na tym znam, co?
Czy ma pan jeszcze coś do dodania, bo mam, proszę pana, inne, inne obowiązki.
A nie odpowiedział mi pan z tymi pieczątkami, jak to jest. Czy można te pieczątki nakładać na siebie?
Czy to jest tak prawnie? No to pan powinien wiedzieć.
To niech pan to sobie sprawdzi. To niech pan to sobie sprawdzi.
Ale to pan powinien wiedzieć, bo pan to nakłada.
Ja nie jestem od tego, proszę pana, ja nie jestem od tego, żeby panu udzielać porad prawnych.
To nie jest porada prawna, tylko ja się pytam, czy pan to zrobił poprawnie, bo jeżeli pan tego...
To jest porada prawna.
Już mówię, już mówię. Jeżeli pan to zrobił niepoprawnie, to całe pismo jest niepoprawne, jasne chyba, nie? No tak, dlatego ja się pytam, czy to pismo jest poprawne.
Tak pan uważa?
Nie wiem, no ja się pytam, ja się pytam, czy...
Jest, jest poprawne.
Proszę?
Jest poprawne.
Jest, można dwie pieczątki na siebie nakładać. Czyli tą okrągłą yy, i...
Pana, no nie, nie, nie widzę jak gdyby tutaj yy, sprzeczności.
Nie widzi pan. Dwie nałożone, a trzy na siebie, pięć na siebie, to co to za pieczątka? I to po co jest ta pieczątka? Proszę pana, jak jedna pieczątka przykrywa drugą.
Przepraszam pana, ale no chyba po to, chyba po to, żeby była na piśmie, tak? A nie napisane w tym pismie, po to ona ma być.
Aha, dobrze, a może jeszcze ma pan mi poinformować, czy którą pieczątkę pierwszą pan podbija? Tą swoją czy okrągłą?
Proszę pana, różnie, różnie bywa.
Różnie bywa. Mhm. Fajnie i bardzo panu dziękuję za informację i tutaj <laughs> właściwie pan przegrywa w tym momencie, bo pan powinien wiedzieć, którą się pierwszą podbija.
Zależy od sytuacji.
To nie ma tak, że szanowny panie, <laughs> że się podbija najpierw jedną, a potem drugą.
Nie, proszę pana, nie powinien wiedzieć. Nie ma to większego znaczenia dla sprawy.
<laughs> Pan reprezentuje państwo polskie.
Proszę pana, jeszcze pan coś chce się dowiedzieć, zapytać?
No, widzi pan, widzi pan. No na razie, jak mówię, no.
No,
Aha, właśnie, tutaj, tutaj jeszcze macie, proszę pana, napisane, że... Poza tym, <laughs> proszę pana, tutaj na tym piśmie pan ma ewidentnie napisane dwóch komorników. Komornik pani Monika i komornik pan. No to, to jak można powiedzieć, że jest...
no proszę pana, jest tak napisane i cały czas tak, proszę pana, piszemy i będziemy pisać.
Że jed... <laughs> Trzy, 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 trzech komorników też może być. No jedna kancelaria, proszę pana, jeden komornik, a nie jedna kancelaria na piśmie dwóch komorników.
Nie wiem. Ja wiem, że może, ja wiem, że może być, ja, ja wiem, że może być co najwyżej dwóch, ale może.
<laughs> Proszę pana, jak może być... Aha, jeszcze jedno, proszę pana, nie wolno wam przecież takich rzeczy robić, że nad jednym pismem pracuje dwóch komorników, a podbija się tylko jeden komornik. To też jest absurd.
Przepraszam, a pan, a pan, a pan, przepraszam, skończył aplikację komorniczą i zdał egzamin komorniczy, czy, czy my? Bo tak nie do końca wiem.
No, proszę pana, no...
Jest pan, rozumiem, byłem aplikantem, asesorem i ma pan egzamin państwowy, tak?
No dobrze, to może mi pan może wyjaśni, czy jak jeden komornik pracuje na trzy czwarte, trzy czwarte napisał?
No, ale ja pana, ale ja pana, ale ja pana zapytałem, tak? Czy, czy jest pan po egzaminie państwowym komorniczym?
Jeszcze raz?
Czy pan zdał taki egzamin?
Nie, nie muszę.
No, no nie jest pan, no.
Nie muszę, to jest nie moja, po prostu ja trafiłem na taką sytuację, którą badam.
No to dlaczego, dlaczego pan, dlaczego pan uważa, że pan wie lepiej, tak? Bo tak nie do końca rozumiem.
No, proszę pana, no proste. Jeżeli jest jeden komornik, już panu ja wyjaśniam. Jeżeli, jeżeli jest możliwy tylko jeden komornik kancelarii, a na piśmie, na piśmie jest napisanych dwóch komorników kancelarii, no to coś jest nie tak.
No proszę pana, jeżeli jest napisane zastępstwa, to jest wszystko.
Ale pan ma też na pieczątce komornik. To jest komornik, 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 komornik zastępca.
Proszę pana, pana, ja mam, ja mam u siebie pieczątkę akurat, którą dziennie podbijam na wielu pismach.
No i,
Pewnie również wylądowała na pana piśmie i z tego co ja widzę, proszę pana, to piszę, to piszę na niej zastępca komornika sądowego, komornik sądowy Grzegorz Siwy, tak czy nie?
no i się, i się nikt nie zorientował, proszę pana. Jasne, tak.
Pisze zastępca czy nie?
Tak. Ale pisze komornik, czy nie?
Proszę pana, bo mam taki tytuł.
<laughs> Nie, bo pan funkcję prowadzi komorniczą.
No właśnie, proszę pana.
No właśnie.
Dlatego takim, takim tytułem i taką nomenklaturą się posługuję.
Proszę pana, a jest to możliwe, że, że jeden komornik zrobi trzy czwarte roboty, później drugi go zastąpi i ten zrobi jedną czwartą i ten, co się podbije na przykład jedną czwartą, e, to podbije się jako całość pracy komorniczej? Robi się to tak? No, pan ma od początku zająć się sprawą.
Ale proszę pana, ja czekam teraz, o, o czym pan teraz mówi?
Proszę pana, to, to moje postanowienie i te wszystkie rzeczy, przynajmniej samo postanowienie, proszę pana, bo pan już, ja rozumiem, że wyście zrobili pół na pół, ale postanowienie to już jest ewidentnie pana robota, a tu jest napisane Monika. Nie robi się takich rzeczy, proszę pana. No ewidentnie się nie robi, no.
Pana.
No moje zdanie, dlatego mówię, proszę pana, że najszybciej będzie, jak się ułożymy, zanim pójdę z tym do sądu.
Nie, proszę pana, nie będę się, nie będę się z panem układał, niech pan sobie idzie, gdzie pan chce.
<laughs> No prokuratury, która mnie chce przyjąć.
No to niech pan idzie do, nie wiem, prokuratury, sądu albo, nie wiem, do wszystkich sił, gdzie pan chce.
No gdzieś pójdę, proszę pana, bo ja tego nie zostawię, no ale to co, chcecie więcej pieniędzy stracić na tym, czas stracimy, bo ja będę musiał chodzić czy coś.
No dobrze, no. Ale panie, ale panie, ja z panem, ja, ja na panu nie stracę nawet złotówki, ja nawet zarobię, jak pan pójdzie do sądu, bo jeszcze mi sąd zresztą przez
Aha, właśnie, właśnie, bardzo bym pana prosił jeszcze jedną rzecz, jak już rozmawiamy, żeby mi dosłać pisma, bo tutaj są opłaty różnego rodzaju i one są dla mnie niejasne. Koszty, koszty jakieś opłaty egzekucyjne, jakieś koszty zastępstwa egzekucji, to jest pan, tak?
To pan się zwróci na piśmie do kancelarii, to pan uzyska.
No ale to ja chcę, na, ja chcę to zrobić u pana ustnie, bo bezpośrednio to robię.
Nie, proszę pana, proszę się zwrócić na piśmie, złożyć stosowny wniosek.
Chodzi o to, żeby wyjaśnić mi <laughs> dokładnie te kwoty. Kto na zarabia? O, kto osobiście zarabia pieniądze na tym? To by mnie interesowało, ok? To mogę pana, na pana liczyć na takie pismo? Zgłaszam panu, zgłaszam.
Nie, proszę pana, może pan złożyć wniosek.
Proszę pana, ja mogę zgłosić do protokołu ustnie wszystko. Tak samo mogę zrobić pisemnie i osobiście.
Nie może pan przez... Proszę pana, do protokołu, do protokołu jak się pan tutaj stawi, tak, ale nie proszę pana przez telefon.
Ale nie jest powiedziane, proszę pana, że to jest, <laughs> to, to jest protokół osobisty. Można do protokołu telefonicznie. To jest ta sama rozmowa.
Nie, proszę pana.
No to znowu będzie pan miał kłopot.
No straszne, no.
No, no nie ma pan tego wyjaśnionego po prostu, no widzi pan. No, naprawdę. To co? To ja czekam na to pismo do siedmiu dni. Pan, panu wystarczy.
Nie, proszę pana, ja czekam na pana wniosek.
<laughs> To ja czekam, proszę pana, wniosek do protokołu składam. Proszę zanotować. Bo jak już rozmawiamy osobiście i to z, z tym, proszę mi...
Proszę pana, żebym ja, żeby pan złożył wniosek do protokołu, to ja musiałbym go pisać.
<laughs> No to proszę go napisać teraz przy mnie.
Tak ja panu powiem. Więc jak się pan stawi w kancelarii, pan złoży wniosek do protokołu, to wtedy będziemy rozmawiać.
Jasne, to proszę napisać. Ja poczekam, proszę kartkę wziąć i napisać.
Nie, proszę pana, czekam na pana w kancelarii, ewentualnie proszę się zwrócić na piśmie.
Nie, proszę pana, ja teraz zgłaszam wniosek do protokołu. Rozmawiamy osobiście.
I ma pan go przyjąć, bo to jest to pana obowiązkiem. Nie ma obowiązku łażenia do kancelarii i osobiście być.
Proszę pana, obowiązku przyjmowania wniosków przez telefon, proszę pana.
Proszę pana, wniosek do protokołu e, składam, no też osobiście, jak inaczej? Ja składam panu osobiście. Ja się nazywam Rafał Stępniak.
Jak się pan tutaj stawi, to panu przyjmę ten wniosek. Tyle panu powiedziałem, tak?
Przyjmie pan mi ten wniosek?
Jeżeli pan się stawi w kancelarii, może taki wniosek.
Nie, teraz. Teraz przez telefon, proszę pana. Czy mi pan go przyjmie?
Nie, proszę pana, teraz, teraz nie będę żadnego wniosku od pana przyjmował.
Czyli odmawia pan przyjęcia wniosku do protokołu?
Proszę pana, przez, tele, przez telefon tak.
Mhm, dziękuję, to mi wystarcza. <laughs> Proszę pana, no pan se, proszę pana, sam se pan dołki.
Jaki pan jest zadowolony z życia, nie?
Nie, bo ja jestem ogólnie uśmiechnięty.
Dobrze, yy, proszę pana, yy, ja już panu powiedziałem wszystko, co chciałem, yy, co pan, yy, co pan mnie pytał.
Tak. No to co pan chciał? Właśnie, pan mi powiedział dokładnie.
Kończę rozmowę, pozdrawiam, do widzenia.
Szanowny panie, pan mi powiedział to, co pan chciał, a ja mam... O, się pan rozłączył. No to znowu. Pan komornik Dornik Siwy. Nie, Siwy, bez Dornik. Pan komornik Siwy, który mówi, że jest, że nie jest komornikiem, ale jest zastępcą. No pięknie.